No cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie ponownie w Gwiezdnych Wojnach Zemsta Sithów, w grze Lego Saga Skywalkerów. I tak jak zapowiadałem, tutaj w tych mini etapach mam już trzech sto procent. Nie czekając, ruszamy do starcia w Senacie. Będziemy walczyć z Darthem Sidiousem.
Końca władza twa dobiega.
Ale zanim to zrobimy,
Tak zbyt długa była już.
chcę szybko włączyć menu. Nie mogę na razie. Tam jest jakiś mini kit. Dobra, teraz mogę. Dla mnie najważniejsze są wyzwania poziomów, których nie mam w ogóle.
Mroczną stroną więź chroni. Osłabić kontrolę jego nad mocą będziemy musieli.
Okej. Tutaj coś mam.
Przez życie całe takich dużo użyłem.
O, mam pierwszy mini kit.
Wiele zebrać już takich zdołałem.
I oczywiście prawdziwego Jedi, co nie jest jakimś mega wyzwaniem. Jakiś minikit jest pod podłogą. Ale chciałbym mieć chociaż e, chwilę czasu, żeby szybko olśnienie. Użyj świateł, aby oślepić Palpatina. Drugie jest e, zrzuć droida na głowę Palpatina i przerwij błyska błyskawicowi atak z obrotu Palpatina, odbijając błyskawicę w jego kierunku. Okej.
Ten dzień zostanie zapamiętany.
Tutaj chyba mam jakiś strzał tego um, e, łotra, tak? Ej, przestań.
Oczyścić umysł muszę. Krótką chwilkę.
A, tu jest tylko osłona.
O.
Już uciekacie się do żałosnych sztuczek?
<laughs> A, dobra, zrzuciłem um, droida na głowę Palpatina. Teraz tak, tutaj. Może tutaj są światła? A nie, tu jest e, minikit.
Cenne, święte tak. Cenić to niezwykle będę.
E,
O, to elektryzujące spotkanie! Nie masz ze mną szans, mistrzu Yoda. Zabrać swego ucznia powinieneś był. Twój przyjaciel potrzebuje chyba pomocy. <laughs>
nie mogę się przenieść. Nie zdążyłem go oślepić. Tu na pewno będę musiał wrócić do tego etapu.
To jeszcze nie koniec! Do tego wciąż daleko!
Tam jest... E, Okej. Muszę zniszczyć pięć takich. O, tam jest. Tych sond. Tam jest. O, tu jest minikit.
Potrzebujesz łowcy nagród? No to jestem.
Okej, tu jest kolejny.
Kocham odbierać nagrody.
Okej. Oj, tu jest ostatnia.
Najbardziej w pracy lubię zapłatę.
O, mam wszystkie minikity. To już jest coś. A jak z tymi wyzwaniami? Hmm, olśnienie. Użył świateł. Przerwij błyskawicowy atak z obrotu, odbijając błyskawicę w jego kierunku. Czyli tutaj trzeba będzie pewnie jakiejś koordynacji yy, podczas ataków. Już nie pamiętam.
Mistrzu Jodo, wygnanie nie było dla ciebie. Dobrze nie wyglądasz też bardzo. Trochę snu by przydało.
Hehe, to jest dopiero walka. Walczą między sobą. Yy, Okej.
Czy nie poraża cię moja nieskończona moc, mistrzu Joda? <laughs> Tajfo, pomocy twej potrzebuję.
Okay.
Nauki?
Tak, góra, góra. Dół. I tam. Dobra, zbliżamy się do naszego wroga. No i co teraz? A, jeszcze jedna platforma, dobra.
Spokój, spokój! Poznajcie prawdziwą siłę ciemnej strony.
Okej, uciekł. Kiedy będzie ten atak z obrotu? Chyba że on, że on już był.
Wykonać rozkaz sześćdziesiąt sześć! Strzelać do Jedi i jego towarzystwa! Tak, Jedi! Żołnierze! Wykonać misję! Zniszczyć tego Jedi. Żołnierze, do ataku! Zapłaciłem cenę za brak wyobraźni. Czas to zakończyć! Żegnaj, Jedi!
Okej, czyli tak. Kończyłem etap. Udało mi się zebrać wszystkie mini zestawy, ale niestety tylko głowa do góry udało mi się, więc natychmiast muszę wrócić do etapu i wracam do etapu w jednym celu,
Z mroczną stroną więź chroni.
aby... Yy, yy, oj, tutaj jest, tu jest trochę presji.
Osłabić kontrolę jego nad mocą będziemy musieli.
To muszę przyznać, że no właśnie, nie ma, tu, tu mamy bardzo mało czasu, widzę, że żeby wybrać Hana Solo i odwrócić te lampy.
Bierzemy się do roboty? Sam raz.
Teraz jedna. I teraz...
Krótką chwilkę.
Aha, dobra. I teraz mi zaliczyło to. Został oślepiony.
Przez życie całe takich dużo użyłem.
A teraz muszę jeszcze odbić jego błyskawicę. Blokując. To już mam wszystko zrobione. Czyli nie da się wszystkiego naraz zrobić tutaj.
Może byłem za pewny siebie. Może.
To już miałem zrobione. A, odbiłem. No, od, okej. Kiedy on tak kręci, to, jest, to był jego uderzenie z obrotu. Kiedy tak kręcił um, się dookoła i e, wysyłał te błyskawice, wtedy trzeba wcisnąć blok, zablokować to i odesłać z powrotem. I wtedy jest, e, wtedy zalicza to wyzwanie. Czyli no teoretycznie można to wszystko zrobić za pierwszym razem, a jeśli się wie, co trzeba robić. A trudno spodziewać się, żeby, żeby wszystko naraz. Najpierw szukałem mini zestawów, a teraz wróciłem, żeby dokończyć wyzwania. Nie muszę kontynuować etapu i powinienem mieć już zaliczone wszystkie wyzwania. Operacja Olśnienie i zwrot do władcy. Wcześniej zrobiłem głowa do góry i wszystkie mini zestawy. I za to też dostałem klocek. Więc jest sto procent w etapie. I w tym yy, poziomie Zemsta Sithów zostało tylko przewaga wysokości, gdzie jak widać też niewiele yy, zrobiłem. Jednak kiedy się gra w etap fabularny, to nie zwraca się uwagi na znajdźki.
To będę robił w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie starcia w Senacie i tutaj, jak widzicie, jest sto procent. Zapraszam na przewagę wysokości już w następnym spotkaniu. Trzymajcie się, pozdrawiam gorąco, hej.